Cześć, tu Igor, Centrum Przygotowania Sportowego. W tym odcinku z serii Rowerowe Enduro przeprowadzę test wybranych ochraniaczy od X-Factor. Pierwotnie planowałem przetestować i nagrać recenzję tylko zbroi, a właściwie koszulki z ochraniaczami X-Factor Duro Air, ale mam też kilka innych sprzętów z tej firmy, więc myślę, że fajnie będzie o nich powiedzieć. Na koszulkę zdecydowałem się z krótkim rękawem, więc tu mam także nałokietniki, to jest akurat X-Factor Core i mam także spodenki z ochraniaczami X-Factor Duro. Oprócz tego koszulka jersey, koszulka wierzchnia od X-Factora. Nie jest to mm, ochraniacz, więc o niej powiem tylko bardzo krótko teraz. To myślę, że czy ktoś się zdecyduje na taką, czy jakiejś innej firmy, to w dużej mierze będzie decydowała grafika, czy komuś się po prostu koszulka podoba, czy nie. Jeżeli chodzi o materiał, to jest naprawdę bardzo spoko. Jest taki troszeczkę grubszy, ale przewiewny, więc i na chłodniejsze i normalne, ciepłe warunki jak najbardziej się nadaje. To, co wyróżnia ją z pomiędzy koszulek, które do tej pory używałem, to to, że na łokciu jest dodatkowa warstwa materiału. Nie wiem, czy to będzie akurat na filmie widać, ale tu jest troszeczkę grubiej, więc jeżeli gdzieś o coś zahaczymy, wywalimy się, no to mniejsza szansa, że po prostu na łokciach nam się ten materiał rozedrze. Ja akurat lubię założyć koszulkę wierzchnią na koszulkę z ochraniaczami z różnych względów. Po pierwsze, no, wygląda się tak bardziej naturalnie, normalnie. W takiej koszulce z ochraniaczami wyglądamy trochę jak robot, więc no, może to być takie przykuwające mocno uwagę. Natomiast druga sprawa, jeszcze ważniejsza, no to jest to, że w momencie, kiedy zaliczymy jakąś glebę, no to nawet jeżeli ona będzie delikatna, zrobimy jakąś obcierkę, no to jest duża szansa, że ten materiał, który jest na wierzchu, w jakiś sposób się rozedrze. Czyli lepiej, żeby no, rozdarła nam się taka koszulka, która po pierwsze jest tańsza, po drugie no, możemy sobie ją zacerować, czy nawet tą dziurę zostawić. No a wtedy dzięki temu może nie rozedrze nam się ta koszulka ochronna, no bo tu jeżeli byśmy rozerwali miejsce na przykład, gdzie trzyma się ochraniacz, no to już będzie trochę gorzej, tak? Zszywanie tego czy naprawianie już może nie być takie łatwe, także polecam zakładać koszuleczki wierzchnie na koszulkę ochronną. X-Factor to niewielka, rodzinna polska firma tworząca głównie ochraniacze rowerowe, motocyklowe i do sportów zimowych. I w swoich ochraniaczach korzystają między innymi z protektorów, czyli paneli ochronnych niemieckiej firmy sas-tec. Wykonane są z pianki wiskoelastycznej z efektem pamięci. Są lekkie, niewrażliwe na wodę. Gdy są ciepłe, czyli przylegają do ciała, to całkiem nieźle się dopasowują. Jeżeli delikatnie, powoli je naciśniemy, to są mięciutkie.
A gdy mocno uderzymy gwałtownie, to są bardzo twarde. Protektory występują w dwóch stopniach ochrony. Na filmie widzicie ochraniacz barku wyjęty z koszulki. Żółty to level pierwszy, czarny to level drugi. Z wyglądu wiele się nie różnią, ale mają trochę inne właściwości. Level pierwszy pochłania trochę mniej energii uderzenia, ale jest zazwyczaj trochę lżejszy, bardziej perforowany, czyli trochę lepsza wentylacja, cieńszy i przez to finalnie trochę bardziej komfortowy. W koszulkach ochronnych X-Factor możemy wybrać, gdzie jaki level chcemy. Na rower powinien wystarczyć level pierwszy, ale jeżeli ktoś jeździ bardzo agresywnie albo już miał jakąś poważną kontuzję, to w dane miejsce można rozważyć level drugi. Tu jeszcze dla takiego wizualnego porównania protektory klatki piersiowej, level jeden, level dwa. Oprócz tego, że różnią się pianką, to w levelu dwa został dodany jeszcze taki biały element z twardego tworzywa. Zanim przejdę do testów i opinii, to powiedzmy sobie jeszcze szczerze, do czego te wszystkie ochraniacze w ogóle służą. Bo to nie jest tak, że ubierzemy się od stóp do głów i zawsze i wszędzie będziemy bezpieczni i nic nam się nie stanie. Ja bym raczej powiedział, że to jest tak, że ochraniacze będą zmniejszały konsekwencje tych większych wypadków, a niwelowały całkowicie konsekwencje tych mniejszych. Czyli jeżeli gleba będzie poważna albo niefortunnie na coś upadniemy, to mimo zbroi, koszulki i innych ochraniaczy możemy na przykład coś złamać czy zerwać więzadła, ale jeżeli gleba będzie mniejsza albo zahaczymy łokciem czy barkiem o drzewo, co mi się na przykład czasami zdarza, to ochraniacze w pełni nas zabezpieczą i nie będzie obtarć, siniaków, krwiaków i tym podobnych. Kiedy i na co w takim razie zakładać ochraniacze? I tu niektórzy próbują stopniować ważność, wiadomo, kask zawsze, raczej każdy powie, że ochraniacze na kolana też, no i też sporo osób jednak uważa, że klatka piersiowa i plecy dobrze jest zabezpieczyć, na przykład w formie buzera czy jakiejś kamizelki i tu X-Factor ma fajną kamizelkę Light Air, ale dużo osób pomija ochraniacze łokci, barków, piszczeli czy okolicy bioder. Moim zdaniem, jeżeli zaczynamy przygodę z enduro czy downhillem, to warto ubrać więcej ochraniaczy. Jeżeli jest to nasza wakacyjno-weekendowa zajawka i chcemy ustrzec się nawet małych kontuzji, bo będą nam przeszkadzały w naszym docelowym sporcie czy pracy zawodowej, to również warto rozważyć większą ilość ochraniaczy. A jeżeli jeździmy już wyczynowo i taka ilość ochraniaczy ogranicza nam ruchy, powoduje jakiś dyskomfort i przez to wręcz zmniejsza, zamiast poprawiać naszą pewność siebie, no to wtedy zawodnik już sam decyduje, co dla niego dobre. Moim zdaniem kask, ochrona kolan, klatki i pleców, tak jak powiedziałem wcześniej, to jest takie minimum. Panele ochronne stosunkowo łatwo się wyjmuje i wkłada, chyba nawet łatwiej się wyjmuje niż wkłada, ale nie trzeba tu jakoś specjalnie się z tym bawić, po prostu wkładamy na swoje miejsce tak jak nam to wychodzi, później możemy sobie ten ochraniacz tam troszeczkę ułożyć. Co ważne, nic mi się jeszcze przy tym nie rozdarło, nie słyszałem żadnych dziwnych dźwięków na szwach, czyli całe miejsce na ochraniacz jest dobrze wykonane, porządnie zaszyte.
No i oczywiście po wyjęciu tych ochraniaczy możemy dużo wygodniej ręcznie wyprać sobie koszulkę. Przejdźmy do mojego zestawu. Koszulka X-Factor Duro Air na bazie fajnej, wytrzymałej, przewiewnej siateczki. Zawiera w sobie panele ochronne sas-tec, które są wyjmowane od wewnątrz. Mamy jeden spory na klatce piersiowej, po jednym na barkach, jeden duży z tyłu i oddzielnie jeszcze dodatkowy jeden mały. Oprócz tego mamy też panele, których się już nie wyjmuje, one są takie mniejsze, cieńsze w okolicach obojczyków i tu w okolicach żeber. Zakładamy poprzez rozpinanie suwaka od boku. Koszulka dla lepszego trzymania ma wszyte na końcach rękawów ściągacze, tak samo na samym dole koszulki. Oprócz tego rękaw ma regulowany ściągacz, tak żeby go zacisnąć na bicepsie, i pas lędźwiowy, który możemy albo całkiem odpiąć, albo dzięki temu, że jest tutaj rzep, wyregulować sobie jego wysokość. No i oczywiście tutaj jest też takie nawet podwójne zapięcie, czyli zapinamy raz i potem jeszcze możemy się tym ściągaczem dodatkowym dopiąć z jednej i z drugiej strony. Pomyślałem, że fajnie by było jeszcze zważyć całą koszulkę razem z panelami ochronnymi, bo kogoś może to interesować, zwłaszcza tych, którym będzie zależało na jak najmniejszej masie. Dlatego tu jest koszulka uzbrojona w panele o levelu pierwszym, żeby była jeszcze możliwie jak najlżejsza. I mamy około kilo sto. Nałokietniki X-Factor Core mają jeden panel ochronny sas-tec, również wyciągany od środka, oraz pięć mniejszych paneli rozmieszczonych dookoła. Są zbudowane na bazie tutaj neoprenu, z tyłu siateczki takiej rozciągliwej, przewiewnej, żeby łokieć się nie pocił. No a tu z wierzchu, gdzie jest ochraniacz, mamy taki grubszy, porządny materiał. Oprócz tego, żeby ochraniacz nam się nie zsuwał, to na końcach od wewnątrz mamy taką taśmę silikonową, to samo od góry. Oprócz tego na górze jest jeszcze dodatkowy ściągacz, gdzie możemy sobie za łokciem troszeczkę mocniej ścisnąć. Spodenki X-Factor Duro, a właściwie można powiedzieć bokserki ochronne, całe wykonane na bazie rozciągliwej, przewiewnej, przyjemnej siateczki, czy tam takiego materiału, nie wiem do końca jak to nazwać. Na górze taśma elastyczna, ściągająca, nie mamy tu żadnego zapięcia, rzepów i tak dalej, więc spoko, bo nic nas później nie uwiera. Na dole nogawki tak samo wykończone elastyczną taśmą. W środku tak zwany pampers z takiej miękkiej, e, przyjemnie wykończonej pianki Cool Max.
Oprócz tego panele po bokach na praktycznie całe udo od bocznej strony. Ta pianka też nie jest jakaś bardzo gruba i sztywna, więc ona nie daje dyskomfortu, jest naprawdę spoko. I jeszcze dodatkowo taki sam z tej samej pianki mały panel na kość ogonową. Tak wyglądało zakładanie koszulki przed jazdą. Zakładam DURO Air na cienką, przylegającą koszulkę techniczną, żeby nie przepasać bezpośrednio koszulki z ochraniaczami i też żeby był większy komfort, zwłaszcza że pogoda była dla koneserów, trochę chłodno, wiatr, na początku mały deszcz, a potem dużo większy i mgła. Wcześniej jeździłem w pełnej zbroi ze sztywnymi plastikowymi panelami i teraz czuję tą różnicę. Mimo że zawsze pierwsze zjazdy po przerwie czuję się sztywno na rowerze, to w DURO Air jest większy luz i komfort. Nałokietniki X-Factor Core dobrze się trzymają na łokciach, a nawet jak lekko się zsuną, to są tak skonstruowane, że nadal łokieć jest chroniony. Spodenki Duro używam pierwszy raz, więc panel w kroczu musi się ułożyć, ale jest bardzo dobrze, wygodnie, komfortowo i właściwie ich nie czuć. Na koniec obmyliśmy się z grubego błota na myjce, koszulkę ochronną udało się zdjąć bez większych problemów, a dzięki koszulce wierzchniej X-Factor nie była ona nawet pobrudzona. Ochraniacze na łokcie niewiele się zsunęły, właściwie nie musiałem ich poprawiać przez cały dzień podczas jazdy, no a spodenki to już w ogóle są na swoim miejscu, wszystko jest tak, jak powinno być. Pomyślałem, że zrobię jeszcze test w takich warunkach bardziej M T B enduro i dzisiaj mamy skrajnie odmienne warunki, bo jest mega gorąco, sucho, traski bardziej płaskie, trochę podjazdów, trochę zjazdów. I wziąłem ze sobą koszulkę DURO Air i spodenki Duro. Koszulkę tym razem założyłem na gołe ciało i nie zakładałem też już nic wierzchniego, czyli już na tej koszulce uzbrojonej i na spodenkach nic więcej nie mam. No i muszę powiedzieć, że ten zestaw też fajnie się sprawdza. Wprawdzie pewnie M T B, no nikt nie będzie jeździł w takiej uzbrojonej koszulce, ale jeżeli ktoś chce zrobić w górach enduro, czyli trochę podjeżdżać, trochę zjeżdżać, to ta koszulka myślę, że się fajnie sprawdzi. Jeżeli jedziemy, jest przewiewna, jest fajnie, no jeżeli stoimy i jest tak gorąco jak teraz, no to każda warstwa tak naprawdę będzie powodowała pewien dyskomfort i będzie robiło się ciepło. Nic mnie tutaj nie uwiera, spodenki są super, ten pampers tak zwany już się ułożył, wszystko jest wygodne, siodełko mam bardzo twarde i czuję, że ten pampers pomaga, bo normalnie po płaskim czy podjazdy na tym rowerze enduro bardzo niewygodnie mi się robiło, a teraz było ok. Jeżeli chodzi o koszulkę, to też nic nie uwiera, nic nie obciera. Jedyne co, no to ja jestem dosyć szeroki w plecach, w barkach, więc jak stoję i mam opuszczone ręce, to po prostu trochę czuję, że tutaj ten panel czy szwy lekko mi się wbijają, ale w czasie jazdy, gdzie ręce są do przodu, to już w ogóle tego nie czuję. Zresztą to jakoś specjalnie nie przeszkadza, no po prostu to jest jedyny jakiś dyskomfort, który gdzieś tutaj udało mi się znaleźć. Tak poza tym to myślę, że zestaw fajnie się sprawdził. Specjalnie dzisiaj taki fit. Nie ubrałem nic więcej, żeby też móc nagrać kilka przebitek i pokazać, jak to wygląda.
Podsumowując, ochraniacze X-Factor są naprawdę godne polecenia. Firma jest zaangażowana w dopracowywanie swoich produktów, a przy tej dobrej jakości mają naprawdę całkiem niezłe konkurencyjne ceny. To wszystko w tym odcinku. W opisie pod filmem pozostawiam linki do ochraniaczy, których ja używam. Daj znać w komentarzu, czy też używasz jakichś ochraniaczy X-Factor i podziel się opinią. Jeżeli się podobało, to standardowo łapka w górę i zasubskrybuj kanał koniecznie z dzwoneczkiem. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Biceps, piona.